Cześć, witam w moim magicznym warzywniku. Wreszcie biorę się za te moje grządki podwyższone z big bagów. Tutaj mamy taki big bag. Dla mnie jest to bardzo tania alternatywa dla podwyższonych grządek, ponieważ ja dostałam to za darmo, ale nawet jeśli trzeba to kupić, tego big baga, to naprawdę jak sprawdzałam, to są naprawdę niskie ceny, chyba dwadzieścia siedem złotych kosztuje taki big bag, a z niego można sobie zrobić, ja sobie zrobiłam wtedy trzy i teraz też będę miała trzy grządki podwyższone. Jak będziemy to robić? Bardzo prosto. Trzeba, największy chyba problem dla mnie, bo ja chciałam sobie to już położyć na wyłożoną agrowłókniną, y, trawę, więc troszkę mi z tym zeszło, bo już od dawna o tym mówię. A w związku z tym, że ja też będę potrzebowała ich do roślin dyniowatych, więc się z tym nie śpieszyłam, bo jeszcze tak naprawdę mam powiedzmy miesiąc na przygo-, na zrobienie i na przesadzenie. Dlatego one jeszcze będą sobie tutaj troszkę stały. A dlaczego, to Wam za chwilę powiem. Najpierw musimy sobie tego big baga podzielić na trzy części. Najlepsza jest zawsze ta ze spodu, bo ona ma właśnie ten spód. Więc tutaj nie ma już dużej, y, jakiejś tam, y, filozofii. Tu jest trochę więcej pracy, ale to też nie jest, y, jakieś tam straszne. Przetnę sobie to nożyczkami i widzimy się za chwilę. Dobra, mamy to gotowe. Tego postawię sobie chyba tutaj. O. Wydaje się, że on jest mały, ale uwierzcie mi, teraz akurat go nie widzieliście, ale naprawdę to są potężne skrzynie. Tu będzie kolejny. Zaraz Wam też pokażę, jak to robię, bo one takie wysokie nie będą. I ten będzie tu, tylko muszę jeszcze sobie to rozpatrzeć z daleka.
Dobra, muszę sobie tamtą troszkę przesunę, żeby mieć dobre wyjście z tunelu foliowego. O. Chciałam tak, żeby... Ja lubię, jak jest równo, ale no nie zawsze się tak da. Chcę sobie tutaj zrobić dobre wejście, bo wiecie, czasami trzeba taczką do tunelu wjechać i tak dalej, więc żeby tutaj... Dobra. Teraz będzie ok. I tu po prostu sobie to tak, brzydko mówiąc, zaginam, bo ona by była za wysoka. O, tak, tak, tak. Teraz niestety moje plany troszkę koliduje wiatr, ale zobaczcie. I teraz tutaj wypełniamy. Ona się ładnie wtedy... Ja sobie tamte przy zakładaniu, teraz już tego nie ma, ale przy zakładaniu, żeby one mi się tak bardzo nie rozchodziły, yy, ograniczałam je drucikiem, ale nie jest to jakieś bardzo konieczne. I to jest cała filozofia. Teraz trzeba ją wypełnić. A czym wypełniamy? I to jest właśnie najważniejsza rzecz, yy, bo nie wiem, czy będę to teraz pokazywała. Dla mnie te grządki były świetne i naprawdę wszystko mi super rosło, dlatego że one były zrobione na zasadzie kompostownika. Czyli one sobie stały i tak jak teraz, powinnam to zrobić już dużo wcześniej i one by sobie tutaj stały i ja bym sobie wkładała jakieś resztki, yy, trawa, która była koszona, to tutaj też zawsze do tych yy, grządek wędrowała i nigdy mi tak dyniowate, a były tam cukinie, dynie i arbuzy w moim pierwszym sezonie w warzywniku, nigdy mi nie rosły tak jak wtedy, naprawdę. I teraz mam jeszcze, no tam już są wysiane groszki, ale mam jeszcze tą jedną, którą, która czeka na fasolkę. Trochę ją popsułam, tak jak Wam mówiłam, ziemią od sąsiada, która była takiej słabszej jakości, ale jak sobie teraz to przekopałam, to naprawdę te gałązki, które, wiecie, przechodziłam, leży gałązka, bach, do, do tego Big Baga wrzucałam. Naprawdę yy, taka jakość tej ziemi się fajna zrobiła. Jak ja to sobie teraz przekopałam, jak się ją weźmie w rękę, to ona jest naprawdę taka, no super. A nie śpieszyłam się z tym dlatego, że teraz mam kompostownik i po prostu to, co mam w tym kompostowniku teraz, rozdzielę sobie na te trzy skrzynie. Dalej jeszcze myślę, że z jakieś dwa tygodnie będę tutaj wrzucała wszystko. Mam jeszcze bardzo dużo rzeczy w domu, jakieś rolki od papieru toaletowego. Będę to wszystko rzucała.
I rozdzielała sobie na te trzy grządki, a później przykryję, myślę, tam pewnie po worku jakiejś takiej kupnej ziemi uniwersalnej. Ja kupuję zawsze z Dino i ona mi się fajnie sprawdza, więc tak to będzie wyglądało. Ja sobie zacznę już tutaj wrzucać to, co mam w kompostowniku, bo niestety u mnie dzisiaj taki dzień bardzo aktywny, bo nie było mnie dzisiaj do południa, wróciłam na chwilę i zaraz znowu wyjeżdżam, ale chciałam już to zacząć, żeby sobie tutaj już to stało i powoli móc sobie to robić. Mam jeszcze jeden taki większy big bag i nie wiem po prostu, co mam z nim zrobić, bo on będzie jako pojedynczy i chciałam go właśnie na te nieszczęsne ziemniaki, ale cały czas nie wiem, może kapustne sobie tam wsadzę, zobaczę. Na razie biorę się za te trzy, rozdzielę sobie to, co mam w kompostowniku. Wcześniej jeszcze jak miałam, do tamtego można też wyłożyć jakąś agrowłókninę. Tutaj też, mimo że mam wyłożoną, to jeszcze sobie tak rozłożę, żeby ta ziemia nie uciekała. To też jest dosyć takie istotne, bo potem jest problem, jakbyśmy chcieli to podnieść, to ona się będzie tutaj z tego wydobywała. Także biorę się też za uzupełnianie już tych big bagów, żeby sobie stały i żebym mogła mieć te, powiedzmy, trzy kompostowniki, żebym mogła sobie już tutaj wrzucać. Także naprawdę uważam, że to jest świetny pomysł. Na takiej samej zasadzie można robić skrzynie podwyższone. Też tak robiłam, jeśli miałam takie, które jeszcze miały czas, to też sobie stały. Nie robi się tylko, jeśli chodzi o gałązki i tego typu rzeczy, do takich warzyw korzeniowych, jak na przykład marchewka, pietruszka, pewnie burak ćwikłowy, bo on też musi iść głęboko, czy seler, żeby po prostu, zwłaszcza marchewka chyba i pietruszka, bo one idą tak głęboko i żeby to się po prostu nie rozdzielało, ale tak to naprawdę gałązki, jakieś liście, skoszona trawa, to co z domu. U nas jest cały czas problem, jeśli chodzi o kompost, bo u nas mając kury, to wszystkie takie odpadki z domu, typu obierki od wszystkich warzyw, ogryzki i tak dalej, wszystko wędruje do kur. I to jest ten problem, że ja mam mało tego mokrego materiału do kompostu, ale teraz już zaczyna się sezon na koszenie trawy, więc będzie wszystko ok. Mam skorupki od jajek, naprawdę wszystko tutaj wędruje u mnie do tego kompostownika, a teraz rozdzielę to sobie po prostu na trzy rzeczy. Zaraz widzicie, jaki jest wiatr, nawet telefon <laughs> rusza. Także naprawdę wszystko sobie tutaj wymieszam, co tam powrzucałam, czy skorupki, nie skorupki, rozdzielę i we-, wszystko wrzucę do tych big bagów i dopiero wtedy będę mogła sobie tutaj jeszcze dalej robić, ale Ech, cały czas mało czasu, nie wiem, czy u Was też tak jest, ale z kim bym nie porozmawiała, to każdy jest spóźniony i jakoś, jakoś nie w, nie w tempie, może przez tą pogodę, która była, tak wszystko jakoś nie za bardzo wychodzi. Można sobie też troszkę piasku do, do tego big baga wrzucić, żeby tam jakaś taka były przepływ tej wody, więc myślę, że będzie wszystko ok. Ja tutaj w skrócie taki przyspieszony filmik zrobię z tego kompostownika. Będę zaraz tam wyciągała i zwoziła. Myślę, że zacznę od tego, bo on ma już ten spód, a na razie jest tutaj wiatr, więc działam dalej. Wyciągnęłam sobie już powiedzmy jedną trzecią taczki. Podeszłam znowu do telefonu, okazało się, że się nie nagrywa. Mam nadzieję, że tym razem się nagrywa, ale niestety tutaj mam tą krateczkę i nie mogę sobie z samego spodu wyś-, wysię-, wyciągnąć. Tutaj jest taka, którą mogę sobie sięgnąć tą dziurką, więc od niej będę sobie tutaj wyciągała wszystko. Zaraz Wam pokażę, bo to jest to, o czym mówiłam, że ja sobie ostatnio tutaj robiłam yy, taki miszmasz. Po prostu przynosiłam tutaj trochę ziemi, trochę gałązek, trochę liści, jakieś skorupki i jakieś inne rzeczy. Teraz zobaczymy, czy będzie widać. Przy okazji sprawdzę, czy się nagrywa. Nagrywa się, zobaczcie. To już sobie tutaj fajnie działa. Ja to podlewałam, jest wszystko fajnie wilgotne. Na razie niestety nie mam wideł, ale na, na razie nie natknęłam się na żadną dżdżownicę, więc mam nadzieję, że tutaj im życia nie poodbieram. Mam nadzieję, że siedzą gdzieś tam na dnie. Ja sobie do każdej z tych grządek dam po taczce tego kompostu, powiedzmy. Nie będę robiła na razie dzisiaj więcej, zrobię tylko tą jedną. Niestety wiatr mi nie pozwala. Tutaj akurat przez moment widzę, że tak ucichło, ale w miejscu tam, gdzie jest tunel i gdzie te big bagi będą stały, no to musiałam sobie już podłożyć te cegły, bo nie dawało rady. Więc na razie je sobie schowam do tunelu. Mam nadzieję, że może jutro będzie lepsza pogoda. Widocznie tak los chciał, żebym sobie dzisiaj <laughs> odpoczęła. Pójdę sobie za chwilę na spokojnie, wypiję kawę, ale tą taczkę już wrzucę do tego big baga, więc tam się zobaczymy.
Ale to już na takim podsumowaniu. Wrzucę sobie tutaj jeszcze taczkę, też mam problem i tak będę musiała to jakoś sobie rozdzielić, bo na, otworzyć od dołu, bo tam jest właśnie ten najlepszy kompost. Ale na razie sobie jakoś tutaj radzę. Wyciągnę sobie to, przerzucę do tego big baga i już potem jak coś będę miała tak na bieżąco, to będę tam wrzucała na pewno skoszoną trawę i tego typu rzeczy. Tutaj mam jeszcze cały czas grabienie w warzywniku, ale to grabienie to już sobie zostawiam na sam koniec. Na razie chcę porobić tamte rzeczy. Mam jeszcze kilka rzeczy do wysiania, do przesadzenia. Za chwilę się zaczną pomidory, więc naprawdę bardzo dużo pracy. Tak jak wspomniałam, nie wyrabiam się ze wszystkim, ale jakoś tam sobie poradzimy. Jak już będę miała te big bagi, już mam powysadzane te cukinie, więc myślę, że jakoś tam będzie ok. Jeszcze pomyślę, co z tymi dużymi. Dobra, wkładam to i widzimy się na podsumowaniu. Zobaczcie, tutaj jest ta grządka, o której wspominałam. To są te moje pierwsze big bagi sprzed trzech lat, można powiedzieć. I tutaj ona jest sucha, bo jej nie podlewałam yy, ostatnio. Jakiś czas temu była podlewana, tu o, dowody zbrodni, muszelki po ślimakach. Ale naprawdę patrząc na to, tu jest przekopana teraz powiedzmy yy, do góry, ale naprawdę to, co tutaj było pod spodem, jakieś wszystko, co się wyciągnęło, to to naprawdę super wygląda. I ta ziemia jest po prostu cała, o, dżdżowniczka, przykrywamy. Naprawdę super. Tutaj wszystko rosło, dopóki, no o, zobaczcie, tu już sobie cały czas pracuję. Te wszystkie gałązki, właśnie tego typu rzeczy, to ja sobie tutaj po prostu wrzucałam i o, jakieś skorupki jeszcze. Widzicie? No wiadomo, że to się nie rozłożyło, ale o, wszystko jest. I sobie to przekopałam fajnie. O, fajnie sobie to działa. Niestety zniszczyłam ją tą ziemią od sąsiada, ale to też, no to już taka moja nauczka na przyszłość, żeby jak się nie wie, co się wrzuca, to lepiej tego nie wrzucać, ale dołożyłam sobie tutaj obornika kurzego na jesieni. Później dołożyłam do tej grządki taki nawóz, ogród start czy coś takiego. Tutaj chyba nawet te granulki jeszcze To są właśnie od tego, bo ja już tego nie ruszałam. Teraz jak będę wysiewała sobie tutaj fasolkę, to jeszcze raz tutaj wszystko zrobię, ale tak jak mówię, teraz ona taka leży sobie trochę odłogiem, ale zobaczcie, nie jest jakaś nie wiadomo jak sucha, bo ja ją co jakiś czas tam po prostu podlewam, jak podlewam wszystko i ona tutaj ładnie trzyma wilgoć. Także te chwasty wszystkie. Dobra, idziemy do grządki. Jestem, dotarłam, rozstawiona, chyba dobrze na swoim miejscu. Mam nadzieję, nie, już widzę, że ją troszkę przesunęło, ale już jak wrzucę teraz tą ziemię, zobaczcie, to będzie ta podstawa. Później będę w dalszym ciągu wrzucała różne odpadki. Może jeszcze wystarczy, żeby z tego kompostownika coś przynieść. Może jeszcze z jedna taczka, zobaczymy. Później do tego e, obornik granulowany i na to będzie ziemia. Albo ziemia wymieszana z obornikiem. Zobaczymy. I mam nadzieję, że będzie wszystko ładnie rosło. Później na jesieni zasilę sobie obornikiem, bo najprawdopodobniej będę również, ja tak sobie robię, że te dyniowate tutaj będą. Chociaż może coś zmienię, to już czas pokaże. Aż tak daleko nie wybiegamy. Nie chcę tutaj yy, przekrzywiać od razu, żeby wleciało to wszystko z taczki, bo chcę sobie tutaj ładnie, równomiernie to rozłożyć. Tu jakaś świeża trawa. U mnie jest problem z tym kompostem taki, że nie dokładając tej yy, mokrej materii, powiedzmy, u mnie kompost odbywa się tak bardziej na yy, zimno, czyli na, <laughs> na sucho nie można powiedzieć, ale yy, mam problem, żeby na przykład, yy, jeśli, dlatego na przykład nie wyrzucam jakichś chorych liści pomidorów i tak dalej, bo u mnie to nie przerobi na takiej zasadzie, że to ten, że te choroby po prostu wytępi, wygrzeje, że tak powiem, więc dlatego u mnie się zdarzają na przykład rośliny, które tam kiełkują, bo po prostu nie ma takiej temperatury, która by to zabiła. Zobaczcie, tu jest taczka tej ziemi i tu szału nie ma.
Ale to nic, już nam latać nie będzie, będziemy sobie dokładać. I później, co jest fajne, że tu można sobie po prostu co roku dokładać, dokładać, dokładać. Ja to sobie jeszcze o, zrobię tak, ale to już po tym, jak już będzie ziemia. I ona może mieć, bo one mają pięćdziesiąt centymetrów, także to może być bardzo wysoka grządka. To by było na tyle. Przerzucę to, pochowam, co mam pochować i mogę iść na kawę. Przed wyjazdem jeszcze zdążę się napić. Yy, pokażę na pewno w trakcie, tak jak zawsze Wam pokazuję wszystko. Może jeszcze zanim skończę te grządki, Wy mi jakieś swoje rady, yy, jak zawsze, przedstawicie, pokażecie, napiszecie i może jeszcze coś tam zmodyfikuję. Ja robię tak te grządki. Byłam zadowolona i mam nadzieję, że w tym roku również będę, że nic się tutaj nie wydarzy. Będę miała te trzy big bagi. Może jeszcze z tamtego coś wymyślę. I tak sobie będę powoli działała. Także dziękuję i do kolejnego.